Witam, witam was bardzo serdecznie z tej strony Gromowy Gromowys.pl A to jest nowy odcinek z serii Let's Play panów No więc tutaj właśnie ostatnio skończyliśmy, tylko musiałem to na nowo nagrać, bo coś mi. <laughs> jak nagrywałem drugi odcinek, to coś mi w nagrywał. Bo oczywiście głupi ja włączył nagrywanie no, z pulpitu, ale już jest ok. <laughs> no więc tak. Ostatnio skończyliśmy tutaj. I teraz otwieramy kuperek. Oczywiście bez tego klucza, który tam był na stole, byśmy go nie otworzyli. Więc nie będę się go wziąć. I teraz tak, najlepiej poczytamy te regały. I to kto nie chcę je poczytać, ja to pomila. Czytałem. Są takie duperele o tych... Nie wiem, o tych wężach czasami głodnych, o jakieś słowa i zwierzyna. No wiecie. spowodujcie sobie filmiki. Poczytajcie. Proszę bardzo. No i sztuka walki. Ja mamy teraz? No, mamy 225 punktów doświadczenia, więc możemy już iść. Tak jak mówiłem, posążek Baliara. No. Tak to wygląda, jak się do niego odwiedzimy. Zgoda modlitwa i za. Zbudujemy w ofierze albo manę, albo punkty życia. Czyli punkty trafienia to sobie zapiszemy. Bo pokażę Wam taką pewną tajną skrytkę. Która. No cóż, to jest ciekawa. Najpierw zobaczę to tak. O. o trochę Trochę zlamiłem, ale okej. Okay. Teraz schodzimy tutaj. Hmm, optymal, odpo, optymalny traf z Oczywiście FPS-ów. Co najmniej. Może nie co najmniej, ale maksimum. Nie, okej, okay, to był taki szkielet skąd się tu wziął, właściwie. Mnie jak sobie go z niego zwoli, Dula. Okej, okay, idziemy teraz tutaj. Teraz tutaj też nagrywam. Dopiero 2 minuty, to idziemy dalej. Wiecie, w Godzika może się tak zagrać, że można nawet grać sobie jakieś. Nie wiem. na 5 minut, a się okaże, że siedzicie 5 godzin. Że siedzicie 5 godzin, przepraszam. O szkole jestem, być trochę zmęczony. Przy koło siedzę, żeby wam coś nagrać. Woda, pochodnie, no, takie rzeczy, Chodź, jakby to nie gram To to jest to jest program, to jest lepsze. lepsze Okej, okay. pochodnia, Buda. Woda i na jednym po drugim, Pochodnia znowu. Okay. Ja sobie włączyłem tryb, że po prostu jak widzę, jak jest złoto, To teraz jest takie ciemne, a jak na nie patrzę, to jest takie podświetlone. To jest taka opcja, która umożliwia podświetlenie obiektów. No, ale co jest tak, takie bez wiecie. To No, nie wyjaśniłem, czy mi się w ogóle podnosi, prawda? No to tak, klejem wszystkim myszy podnosimy albo inaczej kontrolnym, jak to woli. Ja się poruszam wsadem, ale ale można oczywiście strzałkami. Jak, ale jak spację siecie, to wiecie, ja mam broń. Tak samo jak jedynkę. Jak, na przykład, jeśli skończę to. macie na przykład kliknąć na broń, lew, lewym, lewym wszystkim myszy albo kontrolem, jak ktoś jak to woli. I wybrać broń. Na przykład, macie tu obrażenia, siła i broń jednoręczna, czyli broń na jedną rękę. Lub też mamy broń jednoręczną, bo to jest podstawa. I to ma 10, to ma 15. Więc bierzemy te, za mają 10. I to jest oczywiście pas siły, który jest z dodatku noskruka. Normalnie to tutaj jest nic. Przekładamy, on daje nam plus 5 do siły, jak widzicie. O, tu mam teraz 15, 10. Goblinie gody dają nam chyba 1 do zęczności. O, niestety źle do tego nam uzupełnia mamy. Zębate ziela to nam <laughs> możliwe taki sprint tylko trwały. może gorzej tu mamy, który daje nam 1 do siły. Ale z niego można oczywiście uważać też miksturkę, która da nam 3 do siły. A właśnie, jest pewien taki ciekawy bug, którego dosyć mało osób nawet zna. A jest bardzo łatwy. Bóg z mieć na przykład ma ona siła, zręczność. Wiecie, takie wystarczy. Tak. No nic, to idziemy. Zobaczymy, już nabryłem. muszę pilnować czasu, żeby przetkiem nie zagrać się za długo. No to idziemy. O, i tam widzicie naszego pierwszego przeciwnika. Obieczka. Oczywiście na tym tuczę. Nie wiem, kto to jest. To jest ten sam Dzięki. I tak. Owce oczywiście możemy zabić, opikujemy spację albo jedynkę, przytrzymujemy ją przez myszy i, i kombinacją AD ją atakujemy, albo co raz bu. Możemy też oczywiście strzałkami. A. Możemy troszkę atakować bu tak i tak. Oczywiście możemy rozwijać swoje umiejętności i walczyć się dwa razy lepiej. Albo trzy. Oczywiście tu mamy większego już dziennikarza. nie większego, ale silniejszego. A ja, kilka nacisków. Kliknąć S się broniłem. Okej. Dobry. oczywiście lag, jest taki mały długi, że. Zabierzemy lagów, ale że i tak może przedmiu, nie tak możemy jeszcze od niego grać. A są wartości tego złota, więc na sam początek tego z nich nigdy. Korzenne krzynce. No i idziemy dalej. Przyboga, to już jesteśmy dosyć bogaci, bo typowy farmer to ma jakieś 5 krzaków. To już dostarcza na chyba. Dobra, to lepiej. Ojej, mam łuk oczywiście. Takie małe skryzki. Strzały, bo bez strzału się oczywiście nie obejdzie. Zaraz oczywiście będzie lepiej akcji. Większa akcja będzie. A jak teraz na łuk klikniemy CTRL ogóle lewy przycisk myszy, to zakładamy go pod dwójką. Czyli na przykład klikniecie jedynkę, macie lagę, czyli waszą broń jedną resztą, a dwójkę macie broń dystansową. Czyli broń biała w zwarciu, i dystansowa. Kuszałko. No, oczywiście też jest magia. Tu macie na przykład pod czwórką, pod piątką. Jak to cztery, to macie na przykład strzała, potem jest kula ognia. Światło. Oczywiście możecie w swojej kolejności to ustawić. No inaczej nie wiem. No. Jak klicie jak się trójkę, to wszystko co macie w ręku. tam się yy, chowa. No, niecham trójkę i chowa. bo dlaczego to coś będzie. Tak się... idziemy. No bo to spadnie, ale to mnie jest na pewno, czy coś jest. Pewnie nie. Oczywiście Gotik, tak, ta, tak jak ja teraz gram, to on tak nie wygląda. To jest y, texturpak pack. O, nie zauważyłem go, że co? to. Tak, to. Tak, to. Tutaj no mamy dosyć mało punktów, punktów trapień, czyli pół, punktów życia. Więc musimy teraz coś zjeść. Na przykład ten niebieski bez bo rośliny Mam mamy więcej życia. Na przykład nie szleśną ja wodę I są oczywiście też bonusy, na przykład jak zjemy taki ciemny grzyb, 50 oczywiście, jak zjemy 50 ciemnych grzybów, dostaniemy plus 5 do mamy. Więc sporo wiem, ale te grzyby są dosyć częste, więc łatwo je zebrać. A jak zjemy 25 jabłek, dostajemy plus 1 do siły. O owie, mamy coś przecinek. Uj, to, to jest bardia. kompania. do jest? Zobaczmy, kto jest w placu. wam. Ok. Yes! Musimy. Oczywiście, po prostu, dwójce planuję nagrać go tylko jedynkę. To może później, kiedy przyjdzie nowy komputer. Na taki troszeczkę niewydolny, ale nagrywa to czyta. O, czyjście? O właśnie, widzicie jabłko. Daje nam 3 punktów prawie. I widzicie? Świeże jabłko, czyste i pożywne, no nie? Jak zjemy takich 25, dostajemy błonów do siły. A gdzie? Więcej koparków? Są chyba strzały. Nie, głupie. Strzały to pijne. Oczywiście, Gothic charakteryzuje się tym, że są bezdenne kieszenie. Po prostu możemy mieć nawet nie wiem. Taka laga, nie? Waży 10. Możemy mieć, te, możemy mieć po jedną. Mamy na przykład 15, a ma, mamy 10 lag, które ważą po 10, Czyli jakieś 100 siły. No nie? To jest trochę dziwne, ale okej. Okay. No. W końcu niemiecka gra. Niemiecka. Ja się jąkam jak jakbyś, nie wiem co. Dobra, idziemy teraz do goblinów. Muszę oczywiście jebrać. Tak, gobliny już są z nami. O, wo, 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 wo. jeszcze nie, jeszcze nie Dobra, nie gonimy. Zapiszemy sobie najlepiej. Warto często zapisywać, bo. No, sobie są tutaj dosyć krótkie. Dobra, atakujemy. Szorża! <suszkolatyczny> o, co, A To fajne, była tam jedna. tam druga wzięła? Zawsze była tam jedna, potem druga dochodziła. No i trzeba sobie z jakoś poradzić, to weźmiemy jedynie są strzały. No, jedna ubita, a drugą no, lubimy tego. Ok, Ubita. Okay. Miksturka, miksturka... To jest nogi zastrzała, czyli rekompensata. Ten szkielet pewnie był, pewnie był idiotą, bo w trakcie należy. Pewnie też. Ciekawi mnie skąd szkielet. Tak. Chyba, kościoł trupu, jak to woli. Warto zobaczyć po takich krzakach, bo czasami się tu coś chowa. Na przykład zabrać taki przykład na dole. Ja że nie znam tej gry. <grych> no nic, ja mogę wam coś powiedzieć, nie? Oczywiście nie będę wam tak spoilerował specjalnie tej gry. Bo to jest tylko takie małe powiedzenie, nie? Troszkę znaczy nie powiem wam co będzie w mieście. Maka będzie niespodzianka. Znaczy, właśnie nie niespodzianka, bo to już tak, Sardas mówił. Ale po drodze będzie jeszcze taka mała farma. I tam będzie trochę questów, ale więcej nie powiem. Znajdziecie się w następnym odcinku, bo tam chyba już się zdąży dość. Już 11 minut skończymy nagrywanie. No i będziemy kończyć teraz. to zerwę sobie na czas. Dobra, to sobie tutaj zapiszemy. Tam widzicie ognisko już. I tam będzie stary przyjaciel z kolonii karnej. Oczywiście poz pozdro dla tych, co kumają. Pozdro. No i idziemy. I tu jest taki mały nasz stary przyjaciel. Lester. To Posta. naprawdę ty? Człowieku, jak się cieszę, że cię widzę. I tak. Możemy powiedzieć, że Lester, że go pamiętamy? Albo czy my się znamy, że go nie pamiętamy? Albo być jakiś do człowiek. Lester? Skąd się tu wziąłeś? To ci dopiero niezła historia. Po upadku bariery przez długi czas błąkałem się po okolicy, nie wiedząc co ze sobą zrobić. Przez kolejne kilka dni przedzierałem się przez lat. Diego, Milten i Gorn. On sam gadał, że Diego, Milten i Gorn, czyli też nasi starzy przyjaciele, są w łączeniu do linia. Eee, zamierzam, zamierzam do zmierzam do Korinis. Zmierzam do Korinis. Co wiesz o tym mieście? Korinis? Miasto jak miasto! Tyle, że portowe, nic specjalnego. A no, czemu. Muszę się skontaktować z paladynami. <laughs> Haha, czyżby niesamowite. Ten damik jest jakiś głupi, bo to jest w yy, jakieś rady? Jakieś rady? Owszem, Jakiś czas temu ma pewne. cała sprawa jest Pilnuj tylko, ale to co powinno, to dzięki za. Chodziło po prostu o to, że on nam, nam tłumaczył, że. że on pracuje dla alchemika Konstantino i ten Konstantino powiedział strażnikom, żeby przepuszczali osoby, które chcę mu sprzedać zioła jakieś takie rzadkie. Nie wystarczy do tego 10 sztuk jakieś, jakikolwiek rośliny. No i dzięki temu możemy na przykład nazbierać trochę zielska, no i przynieść. Dobra. To ja już będę z wami żegnał, tylko dojdziemy tutaj. Z tego trzeba widzimy. No. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie filmiki, łapka w górę. Mile widziana, łapka w dół niestety nie. Do zobaczenia, cześć i na razie. Pa!